Dzień dobry kochani, witam Was na karcie dnia na przesłaniu piątkowym. Po raz kolejny studnia życzeń, czyli jesteśmy w energiach, kiedy góra otwiera się na nasze prośby, na nasze wołania, która pomoże nam spełnić nasze najskrytsze pragnienia, nasze marzenia, to czego potrzebujemy w tej chwili. Więc cały czas myślmy o tym, czego potrzebujemy, co jest nam no, potrzebne na ten moment. Być może dla jednych będzie to zdrowie, dla innych będzie gdzieś może i, i znalezienie pracy, no, albo jakieś inne prośby. Wysyłajmy je z czystą intencją do góry. Zapalmy nawet, już po raz trzeci ta karta wychodzi, czyli zapalmy nawet świecę intencyjną, po prostu tea lighta możecie zapalić bądź inną świecę z intencją właśnie taką, żeby to, o co, to co chcecie, żeby się sprawdziło. Wypowiedzcie to, co chcecie i cieszcie się, że świat, tutaj kosmos to już w planach energetycznych realizuje. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.